Mów.
Dobra, teraz nagrywamy. Siemaneczko widzowie, dzisiaj będziemy grać na kokscraft kropka p l. Cie, witam z cieplutkiego Kokscrafta i dzisiaj będziemy normalnie tak Sigmę robić z Napletem pięć oraz Dark Angelem yy, i normalnie, normalnie tu są bardzo dużo zadymiarzy na tym Kokscrafcie, ale zapraszam was do zostawienia łapeczki w górę, subik.
Ej, nie, nie zdziwiłbym się, jakbyś dostał media na tym Kokscrafcie.
Ja właśnie.
Wy nie wiecie, a ja wiem, jak rozmawiać trzeba z psem.
Jak rozmawiać z Wertkiem?
Idę stąd, papa.
Nie no, na, Nikita, chodź.
Właśnie trzeba o media zgłosić się. O media, o media, o media.
Dobra, dobra.
Tylko musimy nagrać kilka odcinków.
Pisz, pisz.
Kilka odcinków trzeba nagrać z Kokscrafta.
No ziomek na przykład co ma trzysta subskrypcji ma media.
Idę grać rundkę, siemka.
No tak, tylko ten, ten, on, on ma kontakty, z, on z Szymkowi zapłacił. A oni tam lubią pieniążki, oni to lubią pieniążki, sam wiesz.
A. No dobra. Czyli Kastrat zapłacił Szymkowi. No to nieźle.
No.
Kiss or slap.
No dobra, to teraz co robimy? Co robimy?
No to nagrywaj, nagrywaj.
Musi być jakaś zadyma, no nagrywam. Musimy coś poddymić, coś nagrywać i coś zrobić. Więc chyba
Więc chyba co?
musimy pogonić Skibidi Toileta.
Ja pier...
<laughs> Raz Skibidi Toilet, gonię cię, śpiewając tę piosenkę. K- pomaga mi kameraman, lecimy ratować ziemię.
Widzę, to wstawisz.
<laughs> Proste, że tak.
No to wstaw. Nie będę się Nikita.
Ale nie, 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 bo musi być, musi być, ja muszę nagrywać przynajmniej ośmiominutowe odcinki.
Czemu jesteś czarny?
To najlepiej ośmiominutowe
Ja pier...
Takim kolorem skóry mnie obnażyła em,
odcinki, żeby zarobki były.
Jebać muszelki, kurwa, jebać!
natura.
A no spoko.
<laughs>
Ej, no nie, bo ja będę to musiał...
Miałem kurwa ich piętnaście tysięcy, trzy razy kurwa siedemset pięćdziesiąt rubinów dostałem.
Ale gówno. I sobie pomyśl, że ten werdykt to nagrywa.
Idę kurwa spać.
Dobra
Się
No nie idziesz.
widzowie, mamy siedem tysięcy muszelek, więc otwieramy skrzyneczkę.
wkurwiłem.
Dobra, szybko otwieramy skrzyneczkę, zanim Nykcja tu przyleci. Otwieramy to, widzowie.
No.
O, Nikita, siema.
Lewin, który to lewy, tym, którym bije. Co jest? Co dropnie? Co dropnie? Co dropnie? Proszę coś dobrego, proszę coś dobrego.
Wylosowałem booster muszelek pięćdziesiąt procent na dwanaście godzin!
Aha.
Siema, ha, siema, ha, y...
Siema.
Halo, halo?
A, no dobra.
Proszę, możesz, nie, nie będę, nie będę cię męczył, jak nie.
Dobra, Wertek, pisze, Wertek, piszesz teraz tak na czacie. Kto chce być na odcinku, przychodzi na most do lewej.
To chcę.
Zobaczysz, ile fanów będzie. Piąta rano, budzik, matka gra na domofonie. Twój stary rower jest...
Siema Todo, ty pewnie chciałeś być na odcinku.
Siema.
Oczywiście zrobię sobie z tobą screena, yy, bo ja wiem, że ludzie lubią robić screeny, normalnie. Yy, Nexia, możesz się uciszyć, proszę?
Nie kurwa. Idę chyba spać już.
Nie idziesz spać nigdzie, ty. Pojebało cię.
Miło, miłego dnia, papa.
Nie idziesz. Jak pójdziesz, jesteś gejem.
No to jestem. Takie życie.
No nie jesteś. No nie idziesz.
Ej, no nie, bo ja to wycinać muszę później.
Idę, pa.
No nie idziesz.
Dobra, wywalone, nie będę wycinał. Najwyżej mi z filmu zdejmą.
No, no nie, <laughs> nie wycinaj właśnie. Wstaw z tymi n-wordami.
<laughs> No bez kitu.
No wstaw.
No najwyżej zarobki mi wyłączył na razie, ale to później się usunie ten filmik i będzie git. Tylko...
No dodaj jeszcze piosenkę. Dodaj jeszcze jakąś piosenkę.
Tylko ty nie wiesz jednego, jak kurwa dostaniesz rozszerzenie, tak jakby od razu ci wycinają. Masz mniejsze wyświetlenia, nie, nie pojawia ci się na głównej.
Trudno. Trudno.
O Boże! L dwa Maciek, L dwa! Czajcie to! L dwa Maciek! No proszę, ja chcę zarabiać z tego filmu, no! Potrzebuję pieniędzy na Coxcoiny!
No to rób. No to rób.
No, no, będę musiał to wycinać.
On kurwa cały czas nagrywa, czekaj. To jeszcze raz.
<laughs> Ry.
Trzy, cztery.
Dobra, idziemy szukać innych ludzi do odcinka, bo z nimi to się nie da. Mm. Inni ludzie do odcinka, o, halo, uuu, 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 Coxcraft, kocham Coxcraft, uuu, uuu, odcinek, jestem youtuberem, no i mam dwa psy. Jeden się nazywa, nie wiem, a drugi też nie wiem. Aaaa. <laughs> Siema, no pozdrowię ci odcinek, czy nie pozdrowię ci odcinek?
Tak.
Siedmiu minutowy odcinek, za chwilę będę musiał to...
To ci... No, że nie będę tak robił.
Tak, a co przed chwilą robiłeś?
Ale to jest następny dzień.
No nic. Kochał się, a co? A co?
A wiesz, no homo.
Chwilę A F K nie można nawet być.
Po...
Dobra, Wertek!
Ale powiedz... Powiedz no homo i
Co?
Piosenkę dla ciebie specjalnie puszczam.
to się zeruje.
No dobra, dawaj.
Co?
Wtedy się to zeruje, jak powiesz no homo.
No homo.
No i widzisz. No homo.
Ale nuta. Wertek, czy ja mogę kogoś pozdrowić?
Tak!
Ale tak serio, tak serio.
Możesz pozdrowić.
Ale te, nie puszczaj, nie puszczaj tak Angel, bo ja chcę kogoś pozdrowić.
Nie, dobra.
Tak, pozdrowić.
No.
Y, pozdrawiam y, Dark Angela, mojego psa Sawę i samego siebie.
Ja też cię pozdrawiam!
Amen.
Ja też cię
Ale ty, ty miałeś odcinek.
Dzięki.
pozdrawiam i każdego i pozdro widzowie, bo dzisiaj
Ty miałeś odcinek pozdrowić, a nie kogoś.
Eee.
zaraz ósma minuta, dlatego nie chcę mi się dalej nagrywać, bo muszę y, zacząć nagrywać, bo muszę zaraz...
Nie puszczaj teczka. Nie, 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 nie.
Więc widzimy się oczywiście jutro w kolejnym odcineczku z KoksCrafta. Pa, pa!